Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji Kalendarz Adwentowy. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za wszystkie nadesłane komentarze i teraz z tych osób wylosuję kogoś, do kogo trafi to, co jest ukryte w paczce, w torebce numer dwadzieścia pięć. Tak więc losujemy. Uwaga, uwaga. Pani Oliwia. Proszę panią Oliwię B., żeby się y, skontaktowała. Proszę na Messengera napisać, y, podać adres. Zatem gratuluję i y, zobaczmy, co się chowa w paczce, w torebce numer dwadzieścia pięć. A tutaj mamy serce, takie drewniane serce. Gratuluję. Mamy przepyszne krówki papieskie z Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego w Krośnie. Gratuluję. Oraz pewna pani do dzisiejszego dnia dodała jeszcze ozdoby świąteczne, tak więc to jest dzisiejszy bonus. Zobaczmy, jakie to są ozdoby świąteczne na choinkę. Takie bombki. Tak więc bardzo dziękuję pani, która y, zasponsorowała, która sama zrobiła te ozdoby. Bardzo dziękuję za to dołączenie się do, do tych rekolekcji i gratuluję pani Oliwii B. Y, tej całej dzisiejszej wygranej. Zatem, y, dlaczego dzisiaj mamy serce? Posłuchajmy fragmentu Ewangelii z dnia.
I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Wszyscy mieszkańcy tamtej krainy brali sobie do serca to, co się tam wydarzyło. Zatem serce. Brali sobie do serca. Co sobie brali? Wydarzenie związane z narodzinami świętego Jana Chrzciciela. To, że Zachariasz stracił mowę, to, że kiedy potwierdził, jak ma mieć syn na imię, tę mowę odzyskał jego ojciec Zachariasz. I te różne inne wydarzenia, to, że Zachariasz i Elżbieta w podeszłym wieku otrzymali potomstwo od Pana Boga, to wszystko było dla tamtych ludzi, dla ich znajomych, krewnych, przyjaciół, na pewno z jednej strony niesamowitą radością, ale też padł na nich strach. Był to szok, że, że Pan Bóg jest, działa, Pan Bóg jest pośród nas. I teraz, moi drodzy, czy my, to serce, czy my bierzemy sobie do serca słowa Pisma Świętego? Czy my na poważnie bierzemy sobie do serca różne znaki, przez jakie działa Pan Bóg? Znaki czasu, te mniejsze, ale i też te wielkie. Czy na przykład bierzemy sobie do serca to, że możemy uczestniczyć we mszy świętej, w Eucharystii i przyjmować komunię świętą żywego Boga, Pana Jezusa obecnego pod postaciami eucharystycznymi. Czy ja to do głębi serca przeżywam? Czy jestem tego świadom, świadoma tak bardzo mocno? Czy na przykład do głębi serca biorę sobie to, że teraz w czasie pandemii, no na przykład w jakimś stopniu dla różnych ludzi jest ograniczone praktykowanie wiary. Są pewne te różne ograniczenia. Czy ja sobie to biorę do serca w takim sensie, czy jeszcze bardziej tęsknię za Kościołem, za mszą świętą, za spowiedzią świętą, za takim właśnie pełnym życiem wiary. Czy, czy wiarę traktuję na poważnie, czy biorę ją sobie do serca? Być może warto w tym kończącym adwencie, w kończącym się adwencie, który ma nas przygotować na Boże Narodzenie, warto sobie uświadomić, w jakim stopniu na chwilę obecną, jak przeżywam i jak sobie biorę do serca wiarę oraz codzienna, codzienną możliwość spotkania z Chrystusem.
Jeszcze raz gratuluję pani Oliwii tej wygranej. I moi drodzy, jutro ostatni dzień rekolekcji. Już niestety nie będzie sztuczki, ponieważ jesteśmy na ostatniej prostej do wielkiej, wspaniałej, przepięknej uroczystości Bożego Narodzenia. Zatem bardzo proszę, abyście i pod tym, pod tym ostatnim, yy, przedostatnim filmikiem zostawili komentarze z prośbą o modlitwę i jutro zakończymy rekolekcję. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.